Widzów.
Ale mi gorąco.
To jak, jak będę mieć na imię? Krysia, Bożena, Monika,
<laughs> Tak.
Marcinka. <laughs>
Marcinka. Teraz tutaj trochę tego korektora.
O Boże. Dziewczyny bez makijażu są brzydkie, nie?
Co?
Kobiety bez makijażu brzydkie.
A ja brzydka jestem bez makijażu?
Wszystkie baby są, są inne bez makijażu, nie?
No inne, no to, to inne. A ja jestem brzydka bez makijażu, czy nie?
Nie wiem, a co? No maluj, <laughs> maluj.
Zamknij oczy, ale spójrz do góry z zamkniętymi oczami.
No, która godzina? Osiemnasta.
Weź zrób tak. Pokaż.
To jest efekt. Yy, no to chyba kurwa na tyle. Pamiętajcie o łapce w górę, yy, subskrypcji, dzwoneczku. Yy, wpadajcie też na kanał Kingi i coś tam jeszcze. <laughs>